Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Forda Mustanga Eleanor z filmu 60 sekund z kolekcji Eaglemoss. Jeśli chcecie tak jak ja złożyć tego wyjątkowego Mustanga, możecie to zrobić, zamawiając prenumeratę z linku podanego w opisie filmu. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 24 zestaw z 7 numeru kolekcji, a potem złożymy sobie tylno-środkową część podwozia, część pierwsza. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Zestaw 24 zawiera, i uwaga, to będzie trudne, to jest tylna część środkowej części podwozia, część pierwsza, metalowa i ciężka. I jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie element podwozia z 20 numeru oraz właśnie tą naszą skomplikowaną część, tylną część środkowej części, część pierwsza, i będziemy chcieli obie połączyć w ten sposób, czyli tak, żeby Wam dokładniej pokazać, tutaj mamy dwa otwory, tutaj mamy dwa otwory, tutaj są takie słupki montażowe, tak, widzicie? Widzicie? I umieszczamy je w ten sposób, tak jest. I teraz w drugim kroku obracamy, bierzemy sobie śrubkę DS02, sobie od razu wyciągnę wszystkie, żeby nie było później problemu. I w pierwszej kolejności przykręcamy od zewnątrz, tutaj w tym miejscu. O, nie chce się złapać. O, ciekawe. Tylko się ślizga, ale nie wkręca. O dobra, trzeba było troszeczkę docisnąć i przytrzymać ręką. Ok. W trzecim kroku kolejna śrubka i kolejne miejsce, tym razem tutaj, czyli z drugiej strony od zewnętrznej. Ok. W czwartym kroku bierzemy kolejną śrubkę i tym razem już wewnętrzna strona w to miejsce. I ostatni krok, piąty, kolejna śrubka tutaj w to miejsce. Ok. No i to tyle.
Tak właśnie się prezentuje tylno-środkowa część podwozia. No i co, wreszcie doczekaliśmy się tego, że samochód zaczyna rosnąć. Czyli już powiększyło się nasze podwozie. I za bardzo nie mam tutaj nic do dodania, no bo połączyliśmy to paroma śrubkami i to tyle w zasadzie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. A w następnym odcinku złożymy sobie tylno-środkową część podwozia, część druga. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!